Właśnie wróciłem. Muszę poprawić. Niedawno przebrałem się, tamte spodnie prałem. Ale właśnie byłem taksówką, pojechałem na terapię i psych, z psychiatrą porozmawiałem i psychiatra powiedziała, że po prostu mam chodzić na terapię. To dopiero po zadzwonią do mnie, kiedy po Nowym Roku, po, po Trzech Królach. To właśnie chcę wam powiedzieć. Zaraz właśnie wczorajszy obiad właśnie podgrzewam sobie obiad zjem. O. Będę obiad Świat schabowego. I tak to jest właśnie. Ale dobrze, że to załatwiłem. A mogę powiedzieć, <clears throat> no Gosia pisała, ja pisałem, ile czasu ty cztery miesiące jechałaś do mnie i nie dojechałaś i się ogółem to się tak stało, że ogółem osłabło twoje serduszko, ale ogółem sama jak obejrzysz, to może zrozumiesz. Ja cię nie opuściłem, ja cię nie skrzywdziłem, tylko ty jechałaś, jechałaś, a później nawet z ochroniarzem, samochodem, Mercedesem czy B M W pisałaś, pokazywałaś. Ja pokazywałem już tam, gdzie mieszkasz. No widzisz, synka masz jedenaście lat. Dobrze, on masz opiekunkę. A widzisz, jaką pracę, to po prostu ja ci powiem, ty za dużo pracowałaś. Za dużo się ogółem denerwowałaś się. I po prostu to właśnie mogę ci to powiedzieć. Nie miałeś rozwód z mężem, może zdradzał ciebie. Nie miałaś prawdziwego faceta, który był, dbał o ciebie, o dom, o pracę twoją. Musiałabyś po prostu dużo rozmawiać z tą osobą. Sama widziałaś, na pewno będziesz oglądała ten film. Ja wróciłem właśnie O, już słychać. Grzeje się. Nie może za mocno, żeby się nie przypaliło. Idę nałożyć. O, jak ładnie pachnie. O, już podłożyłem. Ale się nie przypaliło. Zaraz przyjdę do was. Nałożyć patelnię. Może tu woda jest. No już. Ten tępy. Tutaj jest.
No zaraz przyjdę. Nie wiem. O, pokażę mój obiad. Tak wygląda. A tutaj mam noża. Ta godzina. Marchewka tuszona. Mm. O, pokażę wam. O. Muszę tak, żeby było widać. Te kobiety to nie dbają o swoje zdrowie. Mają pieniądze, a jedzą byle co. No, ubierają się jak, jak aniołki. O, schabowy. Tylko mogę dla Gosi, też jest w szpitalu i Asia jest w szpitalu. Mogę wam tylko powiedzieć, życzę wesołych świąt, żebyście wyzdrowiały. A co będzie dalej, to się okaże. Mi się też nudzi takie życie. Czekać, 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 czekać.
Tak samo na Asie ponad dwa lata. No to dwa razy chociaż na oczy widziałem. I Sylwestra spędzałem. I tutaj była w Białymstoku. A ile to ma trwać? Takie zaręczyny, takie zamieszkanie razem, dbanie o dom, pracowanie. To jest moja praca. A właśnie z taksówkarzem nawet rozmawiałem. A o czym nagrywasz? Mówię różne rzeczy. O, schabowy. To się wyzwania. Nie dadzą spokoju. I przykro, smutne. Takie to będzie moje święto. Byłem tutaj. Jedna kobieta w szpitalu, druga kobieta w szpitalu. Ale wy po prostu chyba za bardzo nie chcieliście być ze mną, ponieważ mówi się ogółem krótko. Stop. Ja chcę z nim być, z nim zamieszkać i no, macie swoje lata, a ja chciałbym dla kobiety swojej jeszcze zrobić bombaska. No, mam swoje lata. I takie to jest moje pragnienie w tym roku, tak mogę powiedzieć. Mhm. Dobry.
Smacznego.
No dobra, ty już, ja przyjechałem, sprawy pozałatwiałem, a ty dzień i noc śpisz. No, widzicie, przykro, ja nie będę więcej nagrywał.